Szanowni Państwo, drodzy widzowie, oglądałem szokujące spotkanie w gabinecie owalnym Białego Domu pomiędzy prezydentami U S A Donaldem Trumpem i J D Vance'em, a prezydentem Ukrainy Wołodymirem Żeleńskim. I co się okazało? Żeleński jest praktycznie skończony w swoim kraju. Naród ukraiński nie chce walczyć. Jego mit obrońcy Ukrainy już dawno upadł, a teraz nie godzi się na ewentualne propozycje pokojowe, które może Ukrainie zagwarantować prezydent Donald Trump po dogadaniu się z rosyjskim agresorem Władimirem Putinem. Żeleński chce jednak dalej wojować i niszczyć swój kraj oraz wciągnąć w wojnę inne narody. Pytanie, dlaczego? Zapewne czyni to w imię partykularnego interesu, w imię dalszego utrzymania się u władzy, w imię kreowania mitu gwiazdy, bo wie, że w czasie pokoju nastąpią wybory i z urzędu prezydenta zapewne ustąpi. Co więcej, na spotkaniu prezydentów Władimir Żeleński pokazał, jakim jest człowiekiem i niewdzięcznikiem w stosunku do U S A za udzieloną pomoc militarną. To samo wcześniej zrobił w stosunku do Polski, która jako pierwsza pomocy udzieliła wtedy, gdy Europa jeszcze spała. Jak ta utarczka prezydencka się zakończy? Wierzę, że na Ukrainie przyjdzie refleksja, a warunki umowy pokojowej będą już na gorszych warunkach, jakie Ukrainie dziś oferują Stany Zjednoczone Ameryki.